Zapowiada się piękny dzionek. Słonko świeci, auto sprawne. Po kłodę sobie piątkę jedziemy. Co może później tak? Co może później tak? Miejmy nadzieję, że nic. Wszystko działa jak należy. Przez noc nie zdążył się popsuć. Więc jest nadzieja, że będzie ok. Taka, taka głupia rzecz. I tyle krwi napsuła. Przymrozek trochę złapał dzisiaj w nocy. Kurde, mogłem w sumie jechać do innego nadleśnictwa, bo mam tam do odbioru kłodę tak samo. Ale tam jest kiepska droga. Teraz są akurat takie sprzyjające warunki, bo trochę nie padało przez ostatnie dni. Dzisiaj minus cztery u nas było, teraz minus dwa pokazuje. Więc trochę by ta ziemia taka lekko się ścięła, to by lepiej się wyjecha-, wyjechała. Ale to nic, już tam dzisiaj mam poplanowany dzień. Pojadę tam jutro. Jeszcze do jutra ma nie padać też, także nic tam się nie pogorszy. Sobie jutro tam pojedziemy, zabierzemy kłodę. A dzisiaj tak samo będzie. To znaczy szukam dłużycy. Teraz jadę po kłodę, a pasowało mi jeden samochód dłużycy przywieźć minimum. Ale na razie gdzie nie dzwoniłem, to albo dłużycy nie ma, albo mają kiepską. Więc zobaczymy, czy w ciągu dnia będę obdzwaniać różne nadleśnictwa, może gdzieś znajdę. A jak nie, to pojadę po kłodę tak samo. Jak rano. Teraz. Teraz rano, z rana. To jest dłużycy dużo, ale już jest zarezerwowana, bo tak to bym ją zabierał. Też potrzebuję. No ale tu już jest klient umówiony na nią, więc nie ma wyjścia. My sobie weźmiemy kłodę.
Tu jest pokropkowana, to chyba to pokropkowane całe i później tam tą obok muszę doładować. Zaraz zadzwonię i się dowiem. Kurde, trochę mrozu. Już mi się nakładka nie chce rozreglować. Już zamarzło te powietrze w tej nakładce. Znowu muszę tą kłodę ładować. Tak, wiecie jak. Kurwa, nie wierzę. Coś się stało z chwytakiem. No ja pierdolę. Kurwa, ujebał się ten. Nie, to są kurwa jaja. No to są kurwa jaja. Widzicie to? Ja pierdzielę. Jak kurwa myślicie, będę przeładowany czy nie? No już po prostu mnie tak wkurwiony jestem, że to jest masakra. Jak ja nigdy nie klnę, na filmikach staram się nie klnąć, to jestem wkurwiony. Dwa tygodnie stałem, kurwa, przez jebaną skrzynię biegów, która finalnie okazało się, że trzeba było w ogóle jej naprawiać. Więc dwa tygodnie stałem niepotrzebnie. Po dwóch tygodniach kurwa wyjechałem. Zrobiłem wczoraj dwa kursy na miejscu, teraz pojechałem na trzeci kurs. Po dwóch tygodniach, właściwie pierwszy dzień, co jest auto naprawione, się upierdolił kurwa chwytak. Upierdolił się. Niech weźmie szlak trafi te kurwa auto, tą robotę, te kurwa wszystkie graty pierdolone. Sorry, sorry za te wulgaryzmy, ale ja po prostu, mnie kurwa trzepie, nie? Mnie normalnie kurwa trzepie jak skurwysyn. Chyba dawno nie byłem w takim kurwa dołku. Ale tak mówią, że jak się kurwa jebie, to się jebie wszystko po kolei.
Jadę, kurwa, zawierz, rzucam to kurwa gówno, ogarniam kurwa siłownik, spierdalam do domu. Idę kurwa, nie wiem, kurwa, chociażbym pił alkohol, to bym się przynajmniej najebał, kurde, ale nie piję alkoholu, nie wiem co kurwa zrobię, pójdę sobie pobiegać. Dobra, trochę się uspokoiłem, to mogę do was przemówić. Sytuacja wygląda tak, że urwało się ucho od siłownika. Można powiedzieć, naturalna rzecz, zdarza się to w chwytakach, w tych siłownikach. Tylko dlaczego od razu dzień po, jak ja wyjechałem? Dzień po, jak tabletka po. <laughs> No ale nic, no, zdemontowaliśmy ten siłownik. Jadę do chłopa, który regeneruje siłowniki. I zaraz to tam obtoczy, obspawa, bo to oryginalnie też jest spawane. No i będzie dobre i będziemy jeździć. Może jutro wyjadę, może jutro... No, gdzie lecisz? Może jutro się uda dwa kursy zrobić, jak myślicie? Obstawiamy. Dzisiaj mamy środę, to powiedzmy, że do jutra zrobi. Jutro jest czwartek. Objeżdżę do piątku, czy nie objeżdżę do piątku? Jak, jak mówicie? Obstawiajcie, piszcie w komentarzach, czy uda mi się dwa dni pod rząd pojeździć do lasu. <laughs> Poszedłem sobie kupić śniadanko. Trzeba coś zjeść, a siłownik się robi. Jest duża szansa, że on dzisiaj będzie gotowy. Zjem, to sobie wezmę, przesmaruję go trochę. Porobię jakąś obsługę. Dobra, odebrałem ten siłownik, już zrobiony jest. Tutaj e, firma, która zajmuje się naprawą siłowników, ogarnęła temat od ręki, po starej znajomości. Mówi, że teraz będzie trzymać lepiej niż fabryka wypuściła. No, zobaczymy, mam nadzieję. Także no skończyło się, nerwy już mi puściły, nie, ale byłem taki zły, że masakra. No ale dobrze, że już jest zrobione. E, jutro składamy z samego rana. Jeszcze tam wymienię sobie wtyczkę od sterowania wózkiem, bo tam się już kable też tam wody dostało. Wymienimy to w międzyczasie, złożymy ten siłownik. No i co, jadę do lasu. Bo cóż może później tak znowu, nie? <laughs> Oby już, oby już się nic nie psuło, także do zobaczenia potem. Dobra, zrobione, poskładane. Jadę zrzucić tą, e, tą, e, o, tą kłodę, którą załadowałem. No i zobaczymy. I jedziemy do lasu, ale cii, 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 nic nie mówcie.
Przy okazji sobie przesmarowałem cały dźwig, podpory i naprawiliśmy chłodnicę, która nie działała i musiałem pod dłużycę jeździć z zakładką. Teraz już chłodnice działają. To się okazało, że kabel się, kabel przegnił i wymieniliśmy całą puszkę, kable, tam się gdzieś sól, woda dostała. No i teraz jest git, chłodnice działają, można jeździć pod dłużycę bez zakładki. Siłownik zrobiony, ale cicho.
Jedziemy sobie na Orlena, jakąś kawę wezmę. O kurde. Zająłem się od rana tym autem i kawki nie wypiłem. Czy jedną wypiłem w domu, jak wstałem o piątej. Teraz pora na drugą. Akurat jest tutaj, kurde, Orlenik. Sobie wjedziemy na Orlena, weźmiemy sobie kawkę i jedziemy dalej. A tu się zatrzymamy, nie będziemy tam gdzieś dalej. Wezmę kawkę i jedziemy dalej. Ach, kawusia pyszna. Na razie idzie wszystko zgodnie z planem. Dotarłem do lasu. Teraz mam w ogóle akcję dłużycę. Mam trochę tej dłużycy powozić, bo na placu jest pusto, nie ma nic. Dzisiaj dłużyca, jutro dwa razy dłużyca, w poniedziałek chyba rano też dłużyca. To jutro już piątek. Także trochę dobrze, że udało się zrobić te kłonice. To sobie mogę z wózkiem jeździć na sobie bez tej nakładki. Już tutaj za trzysta metrów mam krzyżówkę, skręcić w lewo i tam będzie dłużyca. Podobno. Ale na razie to, żeby skubaniec niemiecki nie usłyszał, bo się zaraz coś odwidzi mu. Załadujemy. Całe takie grubsze drewno mam brać. W C trójka to jest trójka to trzeciej klasy grubości. O, już mnie zaczyna ściągać. To właśnie taka robota jest.
Udało się załadować. Bez żadnej awarii, ale i tak kurwa jebne. Ale i tak wiadomo, Scania najlepsza. Scania jest najlepsza, nie? No, dobra, próbujemy wyjechać i dojechać na firmę.
O kurde, chyba, chyba się komuś silnik rozbiegał. Dobra, wyjdzie korba bokiem.
Kurwa, patrzyłbyś w lusterka, kolego, a nie zajeżdżał drogę. Ale widzisz, że się chce włączyć do ruchu, to musiałem uciec na lewo, nie?
Ale grubo. Rozbiegał mu się silnik. Chłop nie wie, co zrobić.
Wiecie co, nie chcę się wtrącać, ale...
Udało się dojechać. Teraz, teraz jeszcze rozładować bez niespodzianek. I dzień zaliczony. Mam nadzieję, że już wszystko będzie dobrze.